Ostatnio w totalnej porażce, o który niby straszność. Szefie!
W garderobie nie było kostiumu wampira.
Jest przerażająco, nie mówię o tym. Właśnie tu i teraz totalna porażka zemsta wyspy! <laughs>
Mamo i tato, wszystko
Wszystko gra, widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie.
I
Myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny.
Chcę blisko
Słońca sobie żyć, nie przeszkodzi mi nic.
W tej drodze Spakowane
Torby na drogę już mam, kiedyś dojdę tam, bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na.
Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka. Zemsta wyspy.
Moja ulubiona postać sezonu czwartego oczywiście Zoe, do której simpuję, bo ma czerwone włosy i ciągutki.
O co chodzi, maleńki? Czai się tu zło?
Najfajniejsze intro było z trzeciego sezonu, moim zdaniem. Trzeciego.
Ratuj się kto może!
A co?
Drogi! Nie bać mi
O co w ogóle chodzi?
Spadaj!
Dzięki, starzystko!
He? Kiedy Chris zgodził się, żebym została, zakazał mi kontaktów z paparazzi. Więc tkwię tu bez sensu jak kto głupi. A on zmusza mnie do pracy. Beznadzieja.
Cześć, Dakota!
He? Głośniej! O!
Czas na wyzwanie!
Co? Teraz? W środku nocy?
No jak?
Kiedy jest... no wiesz, ciemno? Odkąd się urodziłem, nie znoszę ciemności. Wszystko skrzypi i... Kto tam? E, idź sobie! Aaaa!
Kiedy przedłużony z, po, z porażki, to się dogada z Mirwem jeszcze.
Waszym zadaniem będzie wygrzebanie trzech przerażających przedmiotów. Macie przeszukać ciemny, nawiedzony las, straszny cmentarz dla zwierząt i przyprawiającą o dreszcze jaskinię. Drużyna, która pierwsza dotrze do tych miejsc, otrzyma wskazówki. Uważajcie na miny pułapki. Naprawdę się postarałem. <laughs> Śpieszcie się i trzymajcie się razem. Za każdego zaginionego będzie kara.
E, a co oznacza ten pająk?
A ten tutaj? Zapomniałbym, wokół wyspy biega sobie luzem gigantyczny zmutowany pająk.
Trochę jak Yasuo wygląda z Lola. Do której live po tym odcinku kończymy.
Co biega
Chyba że jakaś stuwa nagle z dupy poleci.
Gigantyczny zmutowany pająk!
Gdzie? Gdzie? Cierpię na ciężką postać arachnofobii. Pająki są takie przerażające. Poważnie. Coś, co ma aż tyle nóg, musi być złe. Ty...
Nie ma się czego bać, prócz śmiertelnej trwogi. Na razicho! Do roboty, obiboku!
Co?
Pierwsi! Szczury górą!
Tylko problem jest taki, że mi się topek nie chce robić już. A po pięciu latach ciężko coś oryginalnego wymyślić jednak. Potrzeba świeżego umysłu.
Masz dziwno dziewczyno!
Plus jestem leniem.
No proszę, proszę, co my tu mamy?
Znajdźcie sobie własną kartkę!
Dobra, zostawmy Herlakom wskazówkę. Mam super plan.
Co wykombinowałaś?
To proste, będziemy śledzić szczury. Zaprowadzą nas do naszej pierwszej zdobyczy. Kryć się za krzakiem! Idą!
W dziupli jest twój ratunek. Odszukaj Polaris, a ona wskaże północno-zachodni kierunek. Polaris to gwiazda polarna.
Gwiazda polarna jest tam, czyli to północny zachód. Tą ścieżką.
Oddalają się! Za nimi!
Eee, kto tam?
Hipopotam.
W dziupli jest twój ratunek. Hej, Down! Co tam dalej było? Down? Down? Down!
Co jest? Zgubiliśmy świruskę?
Za każdego zgubionego zawodnika będzie kara. I gdzieś tam sobie krąży zmutowany pająk.
To prawda, Kazekage.
Szukamy jakiejś dziupli, zgadza się?
O, tam jest! She's cat! Czekaj! A co z Down?
A, moje oko!
Ziom! Widziałem to w Morskich Stworach pięć! Z kałamarnicą trzeba tak! Unik, unik, skok, cios!
Albo walnąć kamieniem.
A, fakt?
Unik, unik, skok, cios! Nie, źle, nie tak się to robi. Trzeba... O, o, e,
<laughs> Oh, god damn, bro.
Lightning nie boi się żadnej kałamarnicy. Shiba!
Dziękuję, fanie.
O tak! Mam klucz!
O to chodziło!
Co się stało? Lightning? Lightning? Lightning!
Chyba przepadł. Kałamarnica też, a my mamy klucz. <laughs>
Zgubiliśmy dwóch zawodników.
Tak, dwie niedorajdy, nie ma czego żałować. No chodź, idziemy.
E, wiesz, no, ale...
Jesteś graczem, powinieneś zrozumieć.
E, e, o rety, ten... Może powinniśmy szukać tego czegoś tam, daleko, z resztą naszej drużyny. Bo przecież nie zostaliśmy sami. E, e, e.
O! Barwy drużyn!
To pewnie pułapka. Wyślijmy najbardziej zbędnego zawodnika.
Nikt nie jest zbędny.
Wolisz zgrywać miłego, czy może jednak wygrać? A!
A! Klucz! Chyba to mieliśmy znaleźć. A! Gigantyczny pająk! A!
Super! Spisałeś się, Cam.
Mike to sama słodycz. Sposób, w jaki wspiera Camerona, jest naprawdę świetny. Ale sposób, w jaki wciela się w rolę, jest trochę dziwny. No cóż, nikt nie jest doskonały, tak?
Zoe. O, bez przerwy o niej myślę. Znaczy, kiedy jestem sobą. <laughs>
Za wcześnie, żeby powiedzieć, kogo do finałowej typuję.
Hej, Zoe! Myślisz, że klucz przyda się w dalszej części wyzwania? Zoe?
Tak, będę wszystko oglądał.
Gdzie jest Zoe? Zoe! Zoe!
I odwołujemy poszukiwania. Za mną.
To wbrew kodeksowi kadeta. Nie zostawiaj towarzysza! Zoe!
Nie zostawiamy jej, ona odeszła. Czyli jest dezerterką. No już, ruszaj, patałachu!
Joe jest jak ten robal. Próbuje zaleźć mi za skórę. Au!
E, nie żebym jakoś specjalnie lubił wysiłek, ale nie powinniśmy biec szybciej?
Spoko! Dobrze wiem, co robię. Staram się jak mogę, żebyśmy tego nie wygrali. Na kolejnej ceremonii powiemy papa Samowi albo Lightningowi, się zobaczy. Jestem jak dzieciak w sklepie z lizakami. <laughs> I chcę je, em, no tego, połamać je i już.
Szybciej, dajmy czadu! Po wyeliminowaniu Dakoty mam instynkt zabójcy i mnóstwo energii! Podziwiaj! Głaz! Pniak! Błotna kałuża!
Dzięki za rozminowanie.
Zoe! Zoe!
No to się popisałeś.
Chyba śledziona mi pękła.
Witam na cmentarzu dla zwierząt w Wawanakwa.
Jesteśmy pierwsi. Po wskazówkę.
A! Trzy szóstki chyba oznaczają zło.
Rozdzielmy się i szukajmy liczb.
E, znaczy w pojedynkę? O! A! Pomocy! Pomocy! Jest ciemno, za ciemno!
Złap mnie za rękę.
Ciemno! Tak ciemno!
Weź się, wreszcie! W garść!
Tam było ciemno, usiadłem w kałuży.
No, się.
Muszę się wysuszyć. No już schnijcie! Szybko!
Brick? Jeszcze przed chwilą tutaj był.
Co się z nim stało?
No cóż, dwa słowa. Zimny trup.
Ej, Brick może i nie jest zbyt atrakcyjny, ale to jednak człowiek.
Tak! Jesteś wyprana z uczuć!
To cechuje zwycięzców. Przywyknij albo zejdź mi z drogi.
Znajdź przedmiot, ukryj przedmiot, przegraj grę.
A dziękuję, Logo, dziękuję. Doceniam.
Hej, ten grób pachnie frytkami! Hej!
A tam dziewczyna, Joki. Dziewczynę masz codziennie, a porażkę co tydzień tylko.
Chris kazał mi tu wlać stary olej.
No pewnie to on wabi te wielkie larwy. Ej, łaskocze! Ej, no już, wystarczy! A, a!
Dziwne, czuję się jakoś nieswojo. Dlatego, że przeprosiłam sama, nagle odkryłam w sobie współczucie. To okropne. Spadam stąd.
Czekaj! Pomóż! Au!
<laughs> Czy ktokolwiek w ogóle dotrze do tej strasznej jaskini? A jeśli tak, to czy uda mu się dotrzeć do mety w jednym kawałku? Jatki ciąg dalszy zaraz po przerwie!
Au! Co za męka!
Zoe! Zoe! Odezwij się!
O rany, Mike! To chyba wskazówka. O, szóstego czerwca tysiąc osiemset szósty. Nie jestem orłem z matmy. Ale czy to nie sześć, sześć, osiemnaście, sześć?
Gdzie jest kurcze słońce? Jak człowiek kurcze ma się tu opalić?
Witam! Kiedy jesteśmy sami, zrzuca maskę Majka. Zupełnie nie może mi się oprzeć. Nic dziwnego, przyjrzyjcie mi się. Opalenizna, włosy. Normalnie jestem boska.
No jak?
Sześć, sześć, osiemnaście, sześć! Anno Mario, znalazłaś!
I jest dziurka od klucza. Tak! No i kto jest czarnym koniem w tym wyścigu?
Nie gadaj, wkładaj klucz!
Dobra, spokojnie, bo ci żyłka pęknie.
Super, latarki!
No, siemka Oliwcia.
Przydadzą nam się!
No już jazda! Dobra, siłaczu, przydaj się na coś i schowaj trumnę, żeby szczury nie wiedziały, gdzie szukać.
No jo, Zakolnikow, też pozdrawiam, dziękuję za dyszkę.
Kra, kra!
Co u licha wyprawiasz?
E, imitowałem zwierzęta, żeby dać ci znać. Drużyna larw znalazła drugi fant w tamtym grobowcu.
No, fajowo.
Tylko ostrożnie z tym kluczem, bo...
Cicho, przygłupie! Stój tam i nie odzywaj się! Au!
Próbowałem cię ostrzec.
Witajcie w koszmarnej jaskini! <laughs> Po wskazówkę trzeba wejść do środka i pójść tunelem w dół. W całkowitą ciemność. Życzę szczęścia. Przyda wam się.
Ach, rób to, co ja, herlaku.
Gdzie Anna Maria i Mike?
Mam to gdzieś.
Mike! Anno Mario!
Trudno dziś znaleźć dobrą pomoc. Jest i wskazówka. Wysiłku trochę włóż, koniec jest tuż, tuż. Ach, kto to napisał? William Shakespeare. Ej!
Spider-Man.
Ej, ej, jak śmiesz! Au! Nie!
Hej, ej! Szybko! Ja i Joe już wiemy, dokąd iść!
O, znowu całowanko, nice.
Halo? Fu! Co wy? Mieliśmy trzymać się razem, ale nie tak blisko! Joe! Hej, Joe! O nie! Jej latarka! Kiepsko to widzę! Joe! I co? Właśnie dlatego trzeba trzymać się razem! Dosyć tego! Musimy się skupić! O! Pierwszy raz w życiu podniosłem na kogoś głos. Jeju! W sumie mi się podobało.
<laughs> Ja pierdolę, serio.
Widzisz jakieś wskazówki, Vito?
A co to jest wskazówka?
O! Patrzcie! Haki to pewnie ostatnie przedmioty. Hmm, ciekawe do czego służą.
Cameron, uważaj!
Co? A! A!
Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
Kto się teraz przykleił? Skwarka? Kanapowiec? Rudzielec? No już, oświećcie mnie!
To tylko ja, Herlak!
No, wytrzymałeś dłużej niż myślałam.
To największy komplement, jaki od niej usłyszałem. Co, lepszy taki niż żaden.
O! Następne fanty! O! Nasi kumple z drużyny! O! Gigantyczny pająk! Ech, z tego wszystkiego w głowie mi się kręci. Za dużo wrażeń jak na mnie.
Sam, zaczekaj! O, ojej!
Tak? Zdecydowanie za dużo wrażeń.
Idź po hak, to wygramy.
No będzie jeszcze jeden odcinek, bo fan dał stówę iks de.
Dobra. Idź po hak, to dostaniesz więcej tego. Ha! Przestań się do niego kleić!
Tak się robi, skarbie.
Ha, sorki, Ruda. Tak się składa, że Vito gustuje w dziewczynach z klasą. A, a ja myślałam, że Mike lubi mnie.
Eee, Zoe?
Tak?
Pająk!
Zoe? Nie ruszaj się, już idę!
Nie! Idź po hak, nie po fajtłapę! Niech ktoś coś zrobi! I to szybko!
Ach, ta adrenalina! Naturalne źródło supersiły. Szkoda, że nie ma jej w aptekach.
Nie! O rany! Nigdy mi się to nie uda!
Dawaj, Swietłana.
Ale Swietłana może ich wszystkich ocalić!
O, właśnie.
O, Mike! Jak to zrobiłeś? Jesteś niesamowity!
Przez grzeczność nie przeczę. Czemu te sznurki tak się lepią?
Trzymajcie się, zaraz was uwolnię!
Nie! Łap się za hak, siusiu majtku!
Ocalę kolegów z drużyny!
Nie, masz wygrać! Ktoś przecież musi!
A mój kodeks? Nie mogę was tak zostawić!
Ruszaj dalej, żołnierzu! To jest rozkaz!
Tak jest, ser!
Sam, przestań zgrywać bohatera, to koniec!
Nie, nie, już go mam! A!
Dość tego znęcania! Nie pozwolę się krzywdzić!
Zwarty i gotowy!
Do kogo mówię? Spadaj!
Szybciej, szybciej!
Co się stało?
Dlaczego czuję siuśki?
E, ja tam niczego nie czuję.
No proszę, obie drużyny dotarły do mety. Jedna troszeczkę mokra.
W jaskini było wilgotno.
Niech ci będzie. Dzisiaj zwyciężyła drużyna szczurów.
Co? A w życiu ja byłem pierwszy!
Zapowiedziałem karę za każdego straconego zawodnika, pamiętasz? Cóż, ty zgubiłeś pięciu, a sam tylko dwóch, więc szczury wygrały.
Tak! Nie! Trzeba było przestrzegać kodeksu kadeta!
To znaczy, jak chcecie, to sobie gadajcie o pandemii i tak dalej, tylko nie wiem, jak to się stało, że na live'ie kreskówkowym żeście zaczęli gadać o wirusie. O, hello there.
Okazało się, że to dziewczyna ze starej obsady w kostiumie pająka. Wyleczyło mnie to z arachnofobii. Za to teraz panicznie boję się Easy.
Drużyno larw, witam na
Okej. Dobra, Zoe i Mike na pewno nie odlecą, tak mi się wydaje. Anna Maria Wesołowska pewnie też nie. Chuderlak też raczej nie wyleci. Mi się wydaje, że ten, ten ziomek, ten żołnierz poleci. Tak mi się wydaje.
waszej pierwszej ceremonii eliminacji. I mm, uwielbiam to napięcie. Mógłbym kogoś ucałować. Nie ciebie, Mike, wiemy, co robiłeś. No to może Brick i Joe dadzą sobie buziaka? Żartowałem. A gdzie jest szef z toksyczną pianką porażki?
<laughs> Stara dobra Easy.
Mogę zabrać głos? Chcę odejść na ochotnika. Tak będzie najlepiej. Złamałem swoje własne zasady.
Ha, bez żartów, sersikulocie.
Tak, boję się ciemności. Ale od czego są noktowizory? W moim plutonie byś się nie uchowała.
Spocznij, żołnierzu. Wyeliminowana dziś larwa jutro będzie szczurem.
Nie usiądę na miotaczu wstydu?
Nie. Ogłaszam, że od teraz Brick i Joe będą walczyć w przeciwnych drużynach.
Hmm.
Kanał.
Dziękuję, ser! Już nigdy nie złamię kodeksu, ser!
Mam to w nosie. Jestem trochę zawiedziony, że nikogo nie wystrzelimy z katapulty.
W toalecie jest woda źródlana, jak kazałeś. Co? To takie niesprawiedliwe! Jak można wylecieć dwukrotnie?
Luzik, nie jesteś wyeliminowana. Możesz tu przypłynąć z powrotem. No przecież dałem ci koło ratunkowe.
Czekaj, daj mi nową kaczkę!
<laughs> Już mi lepiej. Jesteście ciekawi, kto wyleci następnym razem? Żeby się tego dowiedzieć, koniecznie musicie obejrzeć totalną porażkę Zemstę Wyspy!
Ej, ale to prawda, widzisz starych bohaterów i nagle cię bierze nostalgia, nie? Mimo, że to, mimo, że jeszcze dzisiaj oglądaliśmy starą ekipę, no to jest, to jest porąbane, naprawdę, to jest bardzo porąbane. Ale dobra, e, no ale dobra, e, to tak, fan dał stówkę, więc no. Ale to już nie, to już ostatni.